Twoja głowa myśli, analizuje, planuje, wyobraża sobie tysiące scenariuszy. A twoje ciało? Ono już wie, czuje, podpowiada, ostrzega. Czasem szybciej niż twoje myśli zdążą cokolwiek wymyślić. Dziś zobaczysz, jak zauważać sygnały ciała i zacząć mu ufać, zanim głowa wprowadzi chaos. Ciało komunikuje się z nami subtelnie. Ścisk w klatce piersiowej, gdy coś nas stresuje, lekkość w brzuchu, gdy czujemy spokój lub ulgę, napięcie w karku, gdy coś nas blokuje, drżenie rąk, gdy intuicja mówi uważaj. Te sygnały są naturalne. Są jak wewnętrzny radar, który informuje, że coś jest dla nas dobre albo złe. Problem w tym, że często je ignorujemy. Zbyt mocno ufamy głowie, analizom, planom. A ciało w tym czasie krzyczy delikatnymi znakami, które przegapiamy. Dlaczego ignorujemy ciało? Bo myślimy, że emocje i odczucia są niepoważne. Bo w kulturze wychowano nas, że trzeba logicznie decydować. Bo szybciej reagujemy na opinie innych niż na własne odczucia. Efekt? Decyzje podejmowane głównie głową często są wolniejsze, mniej trafne, a czasem wręcz mylące. Jak zacząć ufać ciału? Zwracaj uwagę na odczucia w małych sytuacjach, np. wybór miejsca w kawiarni, decyzja, czy powiedzieć coś znajomym, czy nie. Nazwij to, co czujesz. Czuję napięcie w klatce piersiowej. Czuję lekkość w brzuchu. Daj sobie chwilę na reakcję. Zanim zaczniesz analizować lub argumentować, po prostu poczuj. Praktykuj codziennie. Nawet drobne decyzje są okazją, żeby ufać ciału. Małe ćwiczenia budują zaufanie, które z czasem przenosi się na większe, ważniejsze decyzje. Twoje ciało zna odpowiedzi, zanim twoja głowa zdąży je wymyślić. Nie chodzi o odrzucenie myśli ani logiki. Chodzi o połączenie ciała i umysłu. O zauważanie subtelnych wskazówek, które prowadzą cię w stronę spokoju, bezpieczeństwa i autentyczności. Zacznij od małych sygnałów. Zauważ je. Poczuj je. A wtedy twoje decyzje staną się prostsze, bardziej trafne i spokojniejsze. Jeśli lubisz takie refleksje, zasubskrybuj kanał Sztuka Prostoty. Do zobaczenia.